Witajcie. Mamy koniec listopada i zapewne od miesiąca albo i lepiej palicie już w swoich domach i grzewacie je. Czy to w kotłach na ekogroszek, czy w kotłach na pelet. Ja chciałem się z Wami podzielić moimi kosztami, jakie ponoszę podczas palenia samymi trocinami w kotle na ekogroszek. Są to trociny dębowe, suche, drobno zmielone. I na wstępie powiem, że ogrzewam dom sto sześćdziesięciometrowy, w tym trzydzieści metrów garażu. No, garażu nie ogrzewam, więc sto trzydzieści metrów użytkowych ogrzewam. Ogrzewam także boiler sto pięćdziesięciolitrowy. Aktualnie jest pięćdziesiąt stopni Celsjusza na nim całą dobę. Temperatura, jaką uzyskuję w pomieszczeniach, to jest dwadzieścia dwa do dwudziestu trzech stopni. Na kot-, na kotle utrzymuję temperaturę sześćdziesięciu pięciu stopni. Teraz jest typ pracy. Jeszcze ważna rzecz, na podłogi idzie na górę trzydzieści stopni, trzydzieści dwa stopnie Celsjusza, na dole trzydzieści stopni Celsjusza. Więc to by było na tyle, same trociny. I jeszcze Wam powiem tak, na pewno się zdziwicie, bo komu nie mówię, to się dziwi i nie wierzy. Dlatego nagrywam ten film. Po co miałbym kłamać, jeżeli tych tro-, tymi trocinami nie handluję, nikt ode mnie tego nie kupuje. Po prostu chcę się podzielić tym, jak tanio można grzewać swoje domy w Polsce i po prostu wykurzyć te mity, że nie da się palić trocinami w kotle na ekogroszek, bo wiele takich też głosów słyszę. To jest po prostu wymysł tych firm, co produkują kotły na pelet, na ekogroszek. Trzeba po prostu spróbować pokombinować. Myślenie nie boli, naprawdę. I trochę się pobawić. Trzy miesiące mi to zajęło w tamtym roku, się bawienie w tym, też już chciałem to rzucić, ale się udało i teraz kolosalne oszczędności mam dzięki temu, naprawdę. Sami usłyszycie. Więc tak. Jeżeli mamy takie temperatury jak dzisiaj, tak, minus trzy, minus pięć w nocy, gdzieś mniej więcej, minus dwa, minus dwa w nocy, to daj na to średnia temperatura dobowa jest minus dwa, minus trzy stopnie. To ja spalam w ciągu tygodnia dwa i pół worka trociny. Teraz wam pokażę jeszcze, jak wygląda ten worek trocin, który spalam. Tutaj wsypuję sobie, wyjeżdżam na zewnątrz, wsypuję.
O taki worek trocin, tak to wygląda. Spory. Waży około pięćdziesiąt kilogramów. Taki już dobrze dobity. Ale jeżeli jest pył, to waży nawet więcej, sześćdziesiąt kilogramów. Wtedy na więcej, na więcej starcza, tak? Ale nie więcej, na dwa i pół, dwa i pół worka na tydzień. Więc szybko licząc, na miesiąc idzie mi dziesięć worków trocin. Worek kosztuje mnie dwanaście złotych. Więc wydaję miesięcznie sto dwadzieścia złotych na zakup samej trociny. Plus oczywiście trzeba do tego li-, doliczyć jeszcze prąd. Yy, no u mnie pompki chodzą oczywiście do ogrzewania podłogowego, ale ta pompka nie chodzi od grzejników i ta od bojlera nie chodzi, bo u mnie grawitacyjnie grzeje, że boj-, bojler, a te pompki, yy, po prostu ciągną z kotła, dają radę i mam przepływy normalne, więc nie potrzebuję tego używać. No i wychodzi na za prąd, trudno to powiedzieć, ale trzy dychy miesięcznie to już chyba maksymalnie, jeśli chodzi o piec. Trzy dychy, no to wychodzi sto pięćdziesiąt złotych miesięcznie mnie, mi wychodzi palenie w okresie zimowym. Okres zimowy trwa ile? Od września do marca. Mniej więcej. No wrzesień to może jeszcze ciepły był, ale już dajmy na to. To dodajmy na to od, od października do kwietnia, nie? No to siedem miesięcy. siedem miesięcy razy sto pięćdziesiąt złotych to wychodzi tysiąc pięćdziesiąt złotych, bo odliczyłem oczywiście trzydzieści złotych za prąd miesięcznie. tysiąc pięćdziesiąt złotych za ogrzewanie samymi trocinami w sezonie zimowym. Jeżeli ja słyszę na forach, na filmikach, że ludzie wydają cztery i pół tysiąca na gaz, tak samo na ekogroszek, trzy tony by poszło naprawdę, yy, lekką ręką odjął, ekogroszku by poszło, tak? tysiąc pięćset złotych tona ekogroszku razy trzy, łatwo liczyć, cztery i pół tysiąca. Czyli ja wydaję cztery razy mniej paląc trocinami, niż bym palił ekogroszkiem. Cztery razy mniej. To w ciągu trzech lat ja zarabiam dziesięć tysięcy, znaczy oszczędzam dziesięć tysięcy na samym ogrzewaniu. No bo trzy tysiące rocznie, yy, w okresie zimowym mniej wydaję.
No i takie są moje wyliczenia. Możecie nie wierzyć, ale nie kłamię. Czy nie kłamę, nie wiem jak się mówi. Ale trzeba po prostu samemu to, to spróbować zrobić, bo bez tego, bez ingerencji w kocioł tego nie zrobicie. Musicie, w podajnik znaczy. Musicie obejrzeć moje filmy z doniczką, które wsadziłem w podajnik. Tutaj tego nie widać. Nie widać, bo jest zasypany do pełna samymi trocinami. Zobaczcie. I słuchajcie, jeszcze taka sprawa, jeśli chodzi o te kotły, że producenci mówią, że tylko ekogroszek. Nic więcej, bo piec wam się rozsadzi, rozwali, żar się cofnie, dom się spali. Słuchajcie, to są mity i po prostu głupie gadanie korporacji od kotłów i tyle. Sam jestem żywym przykładem. Już palę trzy lata, nic się nie dzieje, wszystkie podzespoły są w super stanie, jeszcze lepszym bym palił ekogroszkiem. Yy, zasobnik wcale nie rdzewieje, nic, bo jest doniczka wstawiona. Tutaj nic nie rdzewieje w, w ślimaku, nie urywa mi śruby, cicho pracuje, nie stuka ten ekogroszek, jak wiadomo, w ślimaku. No i takie wyliczenia. tysiąc sto złotych w sezonie zimowym na siedem miesięcy. No to co to jest? Naprawdę warto spróbować. To nie jest to dwieście trzysta złotych różnicy, tylko trzy, trzy, trzy i pół tysiąca. Drogą nie chodzi, tak? A ekogroszek coraz droższy. Także powodzenia, spróbujcie sami i zapraszam do innych moich filmów. Też łapkę w górę proszę i subskrypcję, żeby to się rozniosło. Żeby ten kurczę cały mit o paleniu samymi, samym ekogroszkiem w, w kotle się skończył. Wiem, że pali ludzi, dużo ludzi zbożem, peletem też można, ale zboże już nie jest tak ekonomiczne jak trocina. No naprawdę, warto, warto, warto i jeszcze raz warto.